Siemano, z tej strony Andre i dzisiaj zaczynamy filmik z Minecrafta Netherstorm, część pierwsza. Oczywiście Classic M C, dzisiaj komentuje lestereq.
Kupa, jajo.
Więc filmik będzie jak i na moim kanale, jak i naszym wspólnym. A my dzisiaj zaczynamy filmik. Jak już mówiłem, mamy specjalnego gościa. I no, dobra, zaczynamy. Więc jakby, o kurde. Ogólnie to, ej, yo, ale cool drzewa. Nie sądziłem, że tak to będzie spoko wyglądało. Szczerze, ej, yo, nagrywam teraz film, ale się jaram. Man, ale się jaram. Dobra, no to lecimy. Tak propos, kto wie, ten wie, bad boy. O nie, muszę teraz jechać do domu.
Jedź do domu i nie wkurzaj.
Ej, yo. No dobra.
Ja mam ze dwóch.
Okej. A więc tak. Lester ma Z W, a ja nie. Yo! Tu był kot! Dzięki za jedzenie, kocie. Kotku, nie uciekaj. Jo, co tu robi ten kot? Kot będzie na miniaturce. Muszę tylko cię złapać, kocie. No kocie, pokaż się! Czego złapać? No chodź. Kot musi być na miniaturce. Nie wiem, czy mam tego kota złapać teraz? Czy może... Kurde, dobra, nie chce mi się chyba. To jest, wiem, że to jest ocelot, ale od dzisiaj to jest kot. Muszę go złapać. Się na niego patrzeć. Jo, jo, odwróć się. Kurde, czemu on się nie odwrócił? Ej, on zniknął. Ej, on zniknął, nie ma go. Nie ma go. Kurde, wyrzuciłem kilof. Dobra, czas sobie teraz trochę się pobawić, bo czemu by nie? Dobra, więc mm, czas sobie trochę pokopać. Co to za... Co to jest? Co to jest? Ja o czymś nie wiem? Co to jest? Ej, czy ja serio o czymś nie wiem? O, tu jest ten kot. Kot, kot, popatrz się. Niech on się tylko patrzy.
Chcę, chcę tylko jego twarz. Kurde. Chyba zamknąć trzeba tego kota. Zamykamy go? W sumie nie chcę być takim bad boyem. Jo, gonimy kota, czek. O! Pies! Siema, psie. Kolejny piesek. Pieski. Kuń. Dobra, wilk jednak będzie na miniaturce. Jo. Czekaj. Nie, pies będzie na miniaturce. No popatrz się na mnie. Okej, będzie na miniaturce. Okej. Piesek będzie na miniaturce. I nie, nie robiłem screena jeszcze. Ej, czy tylko... Czy tylko ja tak mam? Czy wy też tak macie? Yo. Napiszcie w komentarzach, czy wy też tak macie. Ła, kurde. Ej, czy tak serio jest na jeden dziewięć? O. O, kopalnia, pięknie. Czas pokopać. Ulubiona czynność w moim życiu kopanie, oczywiście, że tak. Tam nic nie ma. Ja bym chciał mieć pieska.
Nie?
Ej, yo, siema, właśnie yy, ten. Chciałem złapać kota na miniaturkę, ale to nie był kot, tylko ocelot, więc stwierdziłem, że go nie chce mi się łapać, a i nagle zobaczyłem psa, więc wilk będzie na miniaturce.
Mam taki apel, proszę zostawić łapkę w górę i subskrypcję, bo, bo tak.
Dziękuję.
O, jak będzie,
Tak propos, będziecie mieli link do kanału Lesterka.
ej, yo, jak będzie, jak będzie ta, jak będzie łapka w górę i subskrypcja, to nagram. Nie, jak nie, nie dacie łapki w górę i subskrypcji, to nie nagram drugiej dupa jajo.
Eee, eee, właśnie stała się dziwna rzecz, której wolałbym nie widzieć, ale znalazłem grzybową krowę na normalnym biomie.
To nie jest normalne.
Mam wrażenie, ej, jakby ocelot też się chyba nie, nie ten, nie respi normalnie, nie?
Mm-mm.
Tylko w dżungli. Zaczynam się bać. Ej, czemu w ogóle tam jest lód? X D. Ej, ty wi- widzisz ten ekran, nie?
No widzę.
Yo, trochę sas. I w ogóle, co to jest?
Yy, yo.
Jajo.
Ej, dawaj na trzy cztery.
Kolejna krowa! Kolejna krowa!
Ej, yo, dawaj na trzy cztery mówimy długie ej yo. trzy cztery ej yo.
Ej, yo!
Dobra, czas pozabijać krowy i... Znaczy co? Yy, content family friendly.
Ty bad boyu.
Czy ty widziałeś?
Nie.
Czy ty to widziałeś?
Jadę. Tak.
Zabiłem krowę i zrespiła się kolejna. What the fuck? Na moich oczach zrespiła się kolejna krowa. Co jest? I to jeszcze grzybowa! Zaczynam się... Tam są grzyby. Tam są grzyby. Yo, Minecraft. Yy... Czy tam jest lis? Co jest? Eee, zaczynam się bać. Ej, w ogóle ty też masz takie liście w Minecrafcie?
Nie.
Czemu tu się zrespił liść? Lis!
Ej, czemu tam są...
Yo!
Ich tam nie ma na, na tym biomie, ich tu nie ma.
No właśnie! Ale był! No serio, przysięgam! Co jest? To jest takie... Czy ja o czymś nie wiem? Od kiedy sypią się z drzew?
Och.
Yy... Zresztą nie będę pytać.
Nie pytałem.
Nie pytałem, ale się obsrałem. Yy, co? Nie no dobra, zaczynam się prze, prze, przeraża mnie to szczerze. Szczerze przeraża, przeraża mnie to. Naprawdę. Nie dość, że na początku yy, był ten ocelot w normalnym biomie. Później był wilk w normalnym biomie. Później co było? Eee, coś jeszcze takiego było. Wiem, że krowa na pewno nie była. Nie, krowa była. Później była krowa, a później był lis. Jeżeli coś po pominąłem, to... To nie wiem. Jak zaraz znajdę coś jeszcze bardziej dziwnego, typu samotny golem. Łuku!
Yo, ale fart.
Oh shit. Jo, czy ja tam widzę diamenty? Pewnie tak. Ej, jo, mam taką chęć tam zejść. Ale się boję, że się zabiję, bo jestem przecież noobem. Jo, prawie bym tam spadł. Ale widzę, że tam jest żelazo, więc tam idę. Jo, jestem prosem. Od dzisiaj jestem pro. Jo, ja tam widzę dosłownie, jakby tam były diamenty już na mnie gotowe.
Ale wiesz, że to może być pułapka.
Wiem, że to może być pułapka. Dlatego tam idę. No ku... Ej, yo! Już myślałem, że lecę. Już dosłownie myślałem, że lecę.
Ej, ale diaksy są tylko na dwunastej kratce, a tu nie ma dwunastej kratki.
Ja mam wrażenie, jakby to była już dziesiąta kratka, gościu. Tyle razy. Nie, to jest dwudziesta piąta. A jak się nie znam, to macie mi powiedzieć, dobrze? Dziękuję.
dwudziesta piąta.
Ej, yo, ja tu se chyba zrobię bazę. Ej, yo! W sumie dobre miejsce na bazę nawet. Szczerze. Nie sądziłem, że tak szybko sobie zrobię bazę. Jak ja kocham patrzeć na spadające takie te... Ej, yo, robimy tutaj bazę, czek. Jeszcze tam jest woda, to... Ej, to tam sobie zrobię bazę. To będzie takie zejście. Cyk. Chcę się dostać do tego bloku. Łatwo.
trzy, cztery.
Ej, yo, mam tam złoto. Ej, yo, w tym, na tym odcinku chyba chcę już, już by iść do Netheru. Ja już tam widzę złoto, ja już mam pla- cały plan na życie. Jo, ale... Idę po złoto. Dobrze, że na początku wykopałem tego. Ej, yo, jak, jak znajdę teraz diaksy, to będzie beka. Ja idę po tego. Po tamto żelazo, bo... Tam będzie gdzieś na dole, jak będą tam diaksy, to ja dosłownie yy, w następnym filmiku robię... Nie, zrobię remix z dupa jajo. Co prawda już to planuję, ale będzie wcześniejszy dostęp. Bo planuję to zaplanować na, na, na późniejszą datę. Bo tak, ale ju, już jak, jak ja znajdę teraz diaksy, to od razu wrzucam dupa jajo remix. Ej, yo, idziemy tam. Kurde, trochę się cykam, więc sobie zjem. Ja, ja już czuję, ja, że tu już są diaksy. Minus pięć.
No, czyli a diaksy są na dwunastej kratce.
Gościu, no, no, nowy update. Co sprawdzę. Taki sta- najstarszy sposób, yy, którego nie zdradzę, bo, bo jestem gangsterem.
Ty bad boyu. Idę do domu.
Pyk.
Aaaa! Dosłownie kiedy spadniesz do wody, ale e, Minecraft... Co? W tym filmiku z, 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 działo się za dużo już chyba. Jak to będzie ta, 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 ta kopalnia? Ej, jo, czemu w ogóle tam jest? Chyba jestem trochę nieogarem. Dobra, czas z- zrobić sobie kill off i idziemy tam. Tak, to się dzieje za szybko na tym filmie. Jeżeli nie masz powyżej dwudziestu lat, to nie oglądaj tego filmu. I co? Kto to powiedział?
Ty.
Kiedy powiesz, kiedy powiesz bad boy, ale nagle przychodzi ktoś.
Ty, ty. Kiedy przychodzi R C, co? Kto to powiedział?
Ten kto wie, ten wie. A pewnie nikt nie wie, bo to będzie na kanale naszym wspólnym, a kto wie, ten wie, czemu ktoś może nie wiedzieć.
A kto nie?
A zresztą nie będę wam mówić, bo, bo czemu nie. Jo. <gasps> To mi się podoba. Idę zrobić drzwi, nie pytaj. Ej, właśnie się skapnąłem, że tam zostawiłem craftinga. Walić. Idę tam. Jestem parkurowcem. To był słaby pomysł. Albo jednak w sumie... Jednak może. Dobra, szukam jakiegoś. Ej, w sumie mogłem sobie zapisać kordy. Ej! Bo tam były kordy napisane. Jo, ja sprawdzałem kordy. Widzowie, jak dobijecie pod tym... Już chciałem powiedzieć, ej, yo, gemy.
Wiem, ja wiem.
Jak pod, jak pod tym filmikiem dobijecie y, łapkę w górę, to tam wracam. Bo mam kordy.
Ej jo.
Są kordy na filmie i błagam, nie idźcie tam. Jo, ja nie wiem, gdzie iść. Po prostu chyba wykopię te itemy i... Jo, czy ja już nie mam... Jo, właśnie nie przemyślałem całego swojego planu na życie. Szczerze chyba tam idę. Wiesz, zgadnij, jak znalazłem moje pierwsze diamenty w życiu.
Ja.
Kopi- kopałem żwir na kratce poniżej zera.
Jo.
Dosłownie. Jo, czy tu coś jest? No super. Szybko wracamy na powierzchnię. Szybko, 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 szybko. Jo, idealny moment. Perfect timing. Nie, no to nie był perfect timing. Eh. Dobra, idę tam. Po co tam idę? Nie wiem. Po to.
A w sumie po co ja to... Zresztą... Miałem takie dobre itemy już. Wiecie, czemu takie miałem dobre itemy? Ponieważ jak wejdziecie sobie na e, tego Netherstorma, to od razu, e, gdy wejdziecie sobie na tryb e, Classic M C, to od razu dostajecie darmowe, darmowe e, te itemy, czyli e, jedzenie, picie. Nie wiem, dobra, to było cold, strasznie cold. Dobra, dostajecie jedzenie i jakieś tam początkowe itemki. Wiem, jestem teraz reklamą Netherstorma. Dosłownie. Jakby, to, to czuję się, jakbym reklamował Netherstorma.
Wow.
Kiedy reklamujesz Netherstorma. No kurde, czemu ja tam nie mogę? A, no tak. Ale ze mnie dep. Jo, jo, idealnie mi teraz nie starczy chyba. Nie starczy mi. Jo, od kiedy... Y, dobra, ja to muszę tak zrobić. Patrzcie, patrzcie, ja to jestem pro parkurowcem. Teraz robię tak i robię tak.
Yo, Z.
Du, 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 du. Jo, chyba trzeba do... Jo, zmontujesz mi ten filmik? Przyda się muzyczka. Bro. A i tak propos, jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak się poznaliśmy z Lesterkiem, to wbijcie na jego kanał. Na nasz wspólny kanał, to jak dobijecie tam przynajmniej dwadzieścia subów, to opowiemy. Tak nie uzgadniałem tego z nim, hehe. Jestem bad boyem. Nie muszę teraz jechać do domu. Ej, yo. Kiedy nie możesz gdzieś dojść. Kurde. Dosłownie już nie mam bloków. A teraz już mam. Pyk. Minecraft to najlepsza gra. Jak masz coś do, do Minecrafta, to wywalaj. No w końcu. Teraz się szczaiłem, że jakby... Co robię zbyt chwilę. No w końcu! Okej, kakao. Dobra, czas wywalać z tej dżungli. Chyba... Dobra, więc w tym odcinku to chyba by było na tyle. Bo ten filmik już trwa za długo.
Widzę, że chyba nic się nie będzie ze spotkania, że będzie dzisiaj wirtualne spotkanie.
No.
No tak.
Jo, mój tata.
Więc to chyba sobie zrobię tam bazę. Yo. Ej, yo, jesteś Lester? Nie ma go. Poszedł sobie. Ale jestem teraz smutny. Arbuzik. Idę, idę tam. Dobra, więc w, w czasie kiedy... Dobra, nie, chyba w następnym odcinku tam pójdziemy. W takim razie kończę ten odcinek i nara!